Cześć moi drodzy, serdeczne pozdrowienia z Zakopanego. Dla tych, którzy interesują się elektromobilnością, mam taką niespodziankę. Kojarzycie tą ładowarkę? Pewnie kojarzycie. Koło nas ładuje się X-ik, z tej strony nasz Enyaq i za chwilę startujemy w drogę powrotną. Tak jak mówiłem Wam, jest z nami gość, którego będę Wam przedstawiał podczas podróży.
Tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah.
Siemano, siemano. Obiecywałem Wam dzisiaj niespodziankę naszego gościa, który o elektrykach wie bardzo dużo. Zapraszam na jego kanał. Michał prowadzi kanał o samochodach elektrycznych i o elektromobilności, a jego nazwa to Na Polsce, nie, Na prąd po Polsce.
No.
O, <laughs> dokładnie tak. Cześć Michał.
Cześć, cześć, witam i zapraszam na mój kanał Na prąd po Polsce.
Przesiadł się Michał teraz do naszego Enyaqa i tutaj będzie go testował. Jakie pierwsze wrażenia?
Pierwsze wrażenia? Dobrze mi się tym jedzie. To takie wielkie auto, a takie do ogarnięcia, bardzo do ogarnięcia. Nie mam takiego problemu, że jadę za dużym autem, więc czuję się jak swoim. Prawidłowo działający układ kierowniczy. Zawieszenie raczej troszkę sztywniejsze, ale nie jest bardzo tłukące, bym to tak powiedział, więc w porządku. Pozycja za kierownicą wygodna, siedzi się dość wysoko, dużo się widzi, co na pewno na plus. Zegary przed nami bardzo małe, ale w sumie to nie przeszkadza, bo za to ten zegar tu, znaczy ten ekran tutaj środkowy jest naprawdę rewelacyjnej jakości, jest duży, czytelny, fajnie to jest e, zrobione. No i co? Poza tym e, po przesiadce z e-Niro, które jest też dwieście cztery konne, ale jest zdecydowanie lżejsze, bo z tego co pamiętam to chyba trzysta czterysta kilo lżejsze, no to Enyaq nie jeździ, ale jest i na to rozwiązanie, wersja cztery na cztery. Tamta już będzie jeździć na pewno zdecydowanie lepiej, ale to mówię, to wszystko zależy od punktu siedzenia. Moim punktem siedzenia jest dzisiaj Niro, bo tym, tym przyjechałem na dzisiejszy test, więc w porównaniu z Niro jest to auto na pewno wolniejsze. Co nie znaczy, że wolne.
Okej, kilka wrażeń na początek. Jeszcze będziemy Wam po drodze opowiadać o tym samochodzie i przede wszystkim o wrażeniach Michała z tej podróży, z tej przejażdżki. Tak abyście mieli jakieś ciekawe informacje od razu z pierwszej ręki.
Finally get a taste of the race. You'll never look back once you felt that.
Don't let somebody take your time and your worth.
No jaki piękny widok po prawej. Aż żal, że nie mam dzisiaj nart, bo tam z góry z Rdzawki spod Circle K też można na nartach na Turbacz przez Stare Wierchy pójść. Rewelacyjna trasa, polecam, polecam na skitury.
No i tutaj Michał przy okazji nam zrobił reklamę, co można tutaj robić. Mamy za sobą przejechane już trzydzieści jeden kilometrów i w czasie czterdzieści sześć minut, odkąd wyjechaliśmy z Zakopanego. Michał, co teraz powiesz po przejechaniu? Jakieś wnioski?
Jakieś wnioski? Podoba mi się ten aktywny tempomat. Jak już odkryłem, że gdy się zwiększy odległość, zaczyna tak płynnie działać, to mi się bardzo podoba, jak on działa. E, utrzymanie na pasie ruchu na tym moment sobie wyłączyłem, bo to jest taka byle jaka droga. Dla mnie to utrzymanie na pasie ruchu to, to tylko na autostradę gdzieś tam się sprawdza, takie moje zdanie. A poza tym bardzo komfortowe, cichutkie, fajne auto, wygodne fotele, dobrze się siedzi, dużo się widzi. Takie do ogarnięcia, duże lusterka, łatwo, łatwo się tu odnaleźć, więc podoba mi się to, podoba mi się to jak najbardziej, jak, jak się tym jeździ.
No, to na tą chwilę tyle relacji. Jedziemy dalej. Myślę, że podsumowanie nastąpi już za jakiś czas. A teraz Wam pokażemy jeszcze kilka fajnych widoczków.
No, widoczki tutaj są, są zacne. Dodam, że wyjeżdżamy na jakieś siedemset metrów nad poziom morza właśnie. Stąd troszkę więcej śniegu zaraz będzie. Latem skitury, a zimą jeżdżę tędy na Turbacz na rowerze.
To następnym razem trzeba Michała zaprosić do nas,
Na Szyndzielnię.
na Szyndzielnię. Weźmie sobie rower, zrobimy sobie test e-Niro i Enyaqa na pętli Beskidzkiej. Zobaczymy, kto będzie miał lepsze e, osiągnięcia.
Tak, pętla bieszczadzka, tak? To jest pętla beskidzka.
Beskidzka, Beskidzka.
No ale mówię, że pętla beskidzka jak pętla bieszczadzka, bo ja do tej pory znałem bieszczadzką.
Tak. Mm. Jest pętla Beskidzka, tam można objechać tam Koniakowy i te inne tereny, tak, tak dookoła.
Mhm.
Całkiem fajna też wycieczka. Jakbyś tam kiedyś z rodziną chciał, wal tam śmiało.
Chętnie kiedyś zawitam.
A jak coś, no zapraszamy, to zawsze coś możemy zorganizować. Dobrze, to my sobie jedziemy dalej i będziemy się jeszcze na pewno widzieć.
Focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.
Tym oto optymistycznym akcentem dotarliśmy do Skawiny. Nasza statystyka sto dwa kilometry, godzinę pięćdziesiąt siedem minut, czternaście cztery zużycie. Michał za kierownicą, czyli doświadczony kierowca samochodów elektrycznych. Więcej rzeczy na naszym kanale będziecie mogli już wkrótce zobaczyć, czyli jak użytkować ten samochód na co dzień, ile to zużywa energii i czy tak naprawdę nadaje się do codziennego użytku. Zapraszam serdecznie i na tą chwilę Was oczywiście serdecznie pozdrawiamy.
Jeszcze jeśli ktoś nie widział filmu na pierwszej części, to zapraszam na mój kanał. Będzie link tam w opisie jak zwykle.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Cześć!
Cześć.
Yo. I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth.
No i tak, moi mili, wszystko co dobre szybko się kończy. Wracamy właśnie z Zakopane Test razem z Michałem, który prowadzi kanał Na prąd po Polsce. Mam nadzieję, że jeszcze coś razem zrobimy. Natomiast mogę się z Wami podzielić na bieżąco informacjami, które wykonaliśmy, które pozyskaliśmy dzisiaj. A więc przejechaliśmy z Bielska Białej do Skawiny, ze Skawiny do Zakopanego, z Zakopanego do Skawiny i teraz wracamy do nas do domu, do Bielska Białej. I gdyby nie to, że doładowywaliśmy się w Zakopanym, aby tak naprawdę mieć miejsce parkingowe za darmo, to tą trasę wykonalibyśmy naszym elektrykiem bez najmniejszego problemu, tam i z powrotem, bez żadnego ładowania. W tym momencie poopowiadam Wam o cyferkach. Mamy od Zakopanego przejechane sto sześćdziesiąt dziewięć kilometrów, Czas to trzy godziny dwadzieścia minut, średnia prędkość pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, no niestety nie da się tutaj szybciej. I zużycie energii piętnaście przecinek osiem kilowatogodziny na każde sto kilometrów. Z czym się to je, jak ktoś nie wie, jeżeli średnio kilowat będzie Cię kosztował z domowej ładowarki powiedzmy sześćdziesiąt groszy, no to sześć złotych, sześć i trzy, dziewięć złotych za przejechane sto kilometrów. W ładowarkach szybkich jest oczywiście drożej, chyba tam złoty dwadzieścia na Greenwayu za jeden kilowat. No to sobie sami możecie policzyć, czy to jest opłacalne. Frajda z jazdy jest niesamowita. Samochód bardzo dobrze się spisuje i jesteśmy naprawdę zadowoleni. Zapraszam na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że materiał się Wam podoba. Jeżeli chcecie więcej takich informacji, takich materiałów, napiszcie w komentarzach. Jeżeli podobał Wam się film, łapka w górę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i oczywiście o dzwoneczku, po to, żebyście byli na bieżąco. Mam nadzieję, że tych filmów i materiałów teraz będzie powstawało dużo więcej, ze względu na to, że zmieniliśmy sposób jakby naszego działania. Także jeszcze raz serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!
Focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.